W dzisiejszym filmie biorę na warsztat temat inwazji orków, z którą mamy do czynienia w każdej części serii Gothic. Plan jest taki, że omówię pokrótce, jak to wygląda w każdej odsłonie trylogii. Przedstawię również trochę fabuły z mojego serwera, która pokrywa się z tematem filmu, oraz podam kilka ciekawych modyfikacji, które mogą być fajnym dodatkiem również pasujących do tematu filmu. Ja jestem GEEKeusz i serdecznie zapraszam was na dzisiejszy materiał. Nim zaczniemy, to chciałem wam powiedzieć, że w tym filmie dużo materiałów będzie pochodziło z pierwszej edycji mojego serwera do Gothic 2 Online, którego fabuła odnosiła się idealnie do dzisiejszego tematu filmu. Dlaczego? Ano dlatego, że fabularnie akcja toczyła się po wypłynięciu bezimiennego z Khorinis i przedstawiliśmy graczom czasy, w których miasto jest przejęte przez orków. Na potrzeby tego serwera została przygotowana specjalnie mapa, więc wedle naszej wizji możecie sobie zobrazować, jak mogło wyglądać w tamtym czasie Khorinis. Zacznijmy od suchej teorii, czyli jak to w ogóle wyglądało z tą inwazją w samej grze. Przechodząc do pierwszej części, to mamy tutaj ukazanych orków, którzy są w swoim naturalnym środowisku. Można powiedzieć, że żyją bardziej jak plemię i nie są tak zorganizowani jak orkowie z kontynentu. W tej odsłonie odkrywamy trochę ich wcześniejszą historię, dowiadując się o śniącym, który pomógł im pokonać wrogie klany, a w zamian orkowie wznieśli mu podziemną świątynię, w której znajduje się portal łączący ten świat z wymiarem Beliara. I w zasadzie to tyle, nie widzę sensu jakoś bardziej się tutaj rozwodzić odnośnie inwazji, bo wątek wojny z orkami moim zdaniem jest tutaj taki bardziej wyciszony. Fakt, poznajemy trochę więcej ich historii pod kątem śniącego i tych wydarzeń z dawnych czasów, ale odnośnie samej wojny, to poza intrem niewiele więcej mamy wzmianek w samej grze.
A ty wiesz, co się stało, tak?
Cóż, jedno jest pewne. Odpowiedź spoczywa ukryta głęboko pod miastem orków.
Miastem orków?
Orkowie to nie zwierzęta, choć wielu ludzi tak właśnie myśli. Ich kultura dorównuje wiekiem naszej. Wiele stuleci temu pięciu orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Przenieśmy się teraz do drugiej odsłony serii i tutaj od początku mamy ukazany obraz orków jako jednych z naszych głównych przeciwników. Sam Xardas wita nas na wstępie i mówi o smokach oraz o orkach zbierających swoje siły w Górniczej Dolinie. Gdy idziemy pierwszy raz do dawnej kolonii karnej, widzimy, jak to miejsce zmieniło się przez ostatnie kilka tygodni. Jest ponuro, ciemno i wszędzie są chmary orków. Jedynie zamek w Górniczej Dolinie, w którym ostało się kilkudziesięciu paladynów, jeszcze jako tako funkcjonuje.
Nie trudno się domyślić, że po wypłynięciu Bezimiennego dolina została w 100% przejęta przez zielonoskórych, a paladyni, którzy byli w zamku, albo zostali zamordowani, albo wzięci do niewoli. Natomiast jeśli chodzi o Khorinis, to po wypłynięciu głównego bohatera miasto zostaje przejęte przez orków. Pytanie, co z mieszkańcami? Myślę, że zwykli cywile nie mieli za dużych szans na pójście do niewoli, chyba że orkowie potrzebowali taniej siły roboczej. W każdym razie bardziej jest pewne, że na niewolę mogły liczyć osoby, które mają jakąś konkretną specjalizację, przykładowo rzemieślnicy, którzy mogą rzeczywiście się przydać. Oczywiście to też jest rozległy temat, bo niektórzy mistrzowie raczej za żadną cenę nie poszliby współpracować z orkami. Mam na myśli przykładowo Harada, który negatywnie komentował możliwość ucieczki w momencie ataku orków na Khorinis, co mogłoby wskazywać, że bronił miasta do samego końca. O innych nie mogę się tak wypowiedzieć, bo brakuje nam informacji, jakiegoś takiego konkretnego stanowiska wyrażonego przez pozostałych mistrzów. Większość obywateli była przerażona na samą wzmiankę o orkach. Mam tu na myśli przykładowo Bartoka, Garvela czy chociażby przeciętnego mieszkańca, który raczej nie jest uzdolniony bojowo. Dlatego też myślę, że będą próbowali uciekać, co w większości przypadków skończy się ich śmiercią lub będą starali się podporządkować, byleby tylko przeżyć. Strażnicy w momencie ataku zapewne bronili miasta, więc pewnie większość z nich poległa. Jeśli chodzi o przywódców i ogólnie paladynów, to jak wiecie, Hagen wraz z rycerzami pod koniec drugiej odsłony serii udaje się do Górniczej Doliny, aby pomóc Garondowi i jego ludziom. Od razu mówię, Arkani nie biorę pod uwagę, więc nie interesuje mnie, czy Hagen jest tam jakimś generałem, czy kimś innym. Jak dla mnie raczej nie mieli szans w starciu z taką ilością orków i najpewniej ponieśli porażkę. Ewentualnie mam w głowie jeszcze jeden scenariusz, że zostali wzięci do niewoli, a potem publicznie ścięci dla przykładu, ale to i tak w obu przypadkach kończy się ich śmiercią. Oczywiście to wszystko to tylko moje zdanie, jak macie jakieś inne teorie, to śmiało zachęcam do podzielenia się nimi w komentarzu.
Szukam pracy.
Przydałby mi się nowy czeladnik. Brian niedługo skończy terminowanie i wyjedzie z miasta. Umiesz coś?
Jeśli pytasz, czy znam się trochę na kowalstwie.
Nie, nie o to mi chodziło. Wcześniej czy później orkowie zaczną oblężenie miasta. A wtedy liczyć się będą tylko ci, którzy mogą stanąć w jego obronie. Nie przyjmę na czeladnika kogoś, kto przyniesie mi hańbę, uciekając z miasta razem z kobietami i nierobami, zamiast walczyć ramię w ramię z prawdziwymi mężczyznami.
Będąc przy temacie Gothica 2, pozwólcie, że jeszcze w ramach ciekawostki opowiem wam, jak to wyglądało fabularnie u nas na serwerze RolePlay. Tak jak wspominałem na początku, wydarzenia, które działy się wtedy, miały miejsce jakiś czas po wypłynięciu bezimiennego bohatera na dwór Irdorath. W tym czasie orkowie przejęli kontrolę nad miastem i pod dowództwem herszta Durszlaka sprawowali kontrolę nad transportem morskim między wyspą a innymi terytoriami kontrolowanymi przez orków. W tym czasie powstali też najemnicy orków, którzy chętnie służyli im za złoto. Tak narodziła się hierarchia, dzięki której za murami miejskimi zapanował porządek oparty na relacjach wojowników z robotnikami i niewolnikami.
Uważam, że to było bardzo ciekawe, bo miło było pograć na serwerze, gdzie mieliśmy odwrócone role. Oprócz miasta i orków byli też partyzanci, którzy ostali się po ataku lub zwyczajnie uciekli i chcą próbować w dalszym ciągu odbić miasto z rąk zielonoskórych. W tle możecie zobaczyć screeny z tego okresu, jak wyglądały zbroje, bo pamiętam, że robiliśmy wszystkie sami. Nie było ich dużo, ale byliśmy dumni z naszej pracy i serca, jaką włożyliśmy w ten projekt. Poruszam w tym filmie tę kwestię dlatego, że jest to też inna perspektywa tego, co mogliśmy zobaczyć w Gothicu. Uważam, że nasi maperzy w tym okresie postarali się, bo mapa to było coś pięknego, widać, że są pozostałości po przejmowaniu miasta. Wszędzie jakieś obce struktury, syf na ulicach, no dużo tego było. Natomiast w kaplicy Adanosa była arena, na której były organizowane walki. Orkowie uwielbiali oglądać pojedynki między niewolnikami, a czasem sami demonstrowali swoją siłę. Było też getto, które znajdowało się w dzielnicy portowej i wielu graczy do tej pory wspomina to miejsce z powodu wielu ciekawych i zabawnych sytuacji. Również były próby przewrotu, gdzie ludzie dosłownie z byle czego starali się zrobić prowizoryczną broń, m.in. z drewnianych stołków i gwoździ. Miało im to pomóc przeprowadzić bunt w mieście. I w sumie to tyle odnośnie serwera. Też nie będę się rozgadywał nie wiadomo jak, bo nie wszystko już pamiętam, bo edycja była z kilka lat temu. Przejdźmy teraz do ostatniej odsłony serii i tutaj orkowie okupują Królestwo Myrtany, więc wątek inwazji jest cały czas obecny. O samym Gothicu 3 można wiele rzeczy powiedzieć, że jest niedorobiony, że dialogi często są dziwne, że mechanika walki jest zła, ale mimo wszystko klimat okupacji, partyzantki oraz ogólnie wojny bogów jest bardzo dobrze oddany. W tym przypadku możemy obrać konkretną ścieżkę, której wybór będzie miał konsekwencje na odblokowane przez nas zakończenie. Oczywiście wybór ścieżki jest też równoznaczny z opowiedzeniem się po jednej ze stron konkretnego boga. Dlaczego o tym przypominam? Ano dlatego, że tutaj możemy brać udział w odpieraniu ataków i odbijaniu przejętych miast przez orków, ale też możemy pomagać im w okupacji tych miast. Możemy być prawdziwym z krwi i kości partyzantem, który darzy nienawiścią orków i pomaga ludziom w odbiciu ich własnych domów, ale możemy też stanąć po tej drugiej stronie barykady, czyli zniszczyć wszystko i realizować plan Beliara. Ja już wam mówiłem, że w moim przypadku nigdy nie dołączyłem do najemników orków, bo nie miałem na to ochoty. Może to też kwestia, że grając w Gothica 2 bardzo często stawałem po stronie paladynów i ewidentnie ciągnie mnie do nich. Planuję kiedyś zrobić takie podejście, w którym wybiorę tę drugą ścieżkę, ale nie nastawiam się na jakieś znaczące zmiany w rozgrywce, bo siłą rzeczy będziemy robić to samo, tylko że z innej perspektywy. Czyli wiecie, przejmowanie osad, robienie zadań ze zdobywaniem konkretnych przedmiotów i tak dalej. Przy okazji jakiegoś filmu chyba odnośnie silniku graficznego zastosowanego w Gothicu 3, mówiłem, że wcześniej były plany na rozgrywanie większych bitew z orkami, ale ostatecznie ze względu na ograniczenia czasowe i chyba techniczne pomysł został porzucony.
Strażnicy z obozu to już przeszłość.
Świetnie, więc chwila ataku na miasto jest już bliska. Tak trzymać, kolego. Na pewno przyda ci się trochę złota, co?
Kto jest waszym szpiegiem w Monterze?
Ujawni ci swoją tożsamość, kiedy usłyszy nasze hasło, a brzmi ono: niech żyje Okara.
Doprawdy?
Nie pytaj, to nie był mój pomysł.
Rozumiem.
Na koniec podam wam jeszcze jakieś ciekawe modyfikacje wpasowujące się w tematykę tego filmu. Nie będę wymieniał wszystkich, tylko te, które najbardziej mi się spodobały oraz które rzucają ciekawy pogląd na przedstawiony temat. W modyfikacji Odyseja w imieniu Króla mamy możliwość zobaczenia, że orkowie w dużej liczbie przebywają na kontynencie oraz oczywiście udało im się przejąć całą wyspę Khorinis. Możemy też tutaj odwiedzić światy występujące w Gothicu 3, które zostały zrobione od podstaw na silniku Gothica 2. Warto też tutaj wspomnieć, że mimo iż mamy możliwość odwiedzenia krain z trzeciej odsłony gry, to spotkani tam orkowie nie są tacy sami jak w trójce. Są bardziej zbliżeni wyglądem i zachowaniem do tych, których mieliśmy okazję poznać na Khorinis. W modyfikacji Złote Wrota po wydarzeniach z Gothica 2 do Jarkendaru przybywa inna nacja orków nazywana Nahdor. Nacja ta, która zawsze była pokojowo nastawiona do ludzi, chętnie przyjmuje ich w swoje szeregi. Celem tych orków jest zwalczenie plagi Beliara i ustabilizowanie sytuacji w tym nowym świecie. Wspierają innych osadników i bronią ich przed wszelkimi zagrożeniami. W modyfikacji Bumshak historia oczywiście toczy się po tym, jak Bezimienny wypłynął na dwór Irdorath, a sama rzuca nam inne światło na wojnę pomiędzy ludźmi a orkami. Wcielamy się w młodego orka i z jego perspektywy obserwujemy wszystkie wydarzenia oraz odegramy kluczową rolę w ataku na zamek w Górniczej Dolinie. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie po prostu durszlak, a ja przypnę wam serducho i odpiszę na wasz komentarz. Możecie również podzielić się waszym zdaniem, jak wy ogólnie postrzegacie inwazję orków, po której stronie chcielibyście grać, jak oczywiście mielibyście możliwość wyboru, oraz kto według was z postaci fabularnych mógł to wszystko przetrwać. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!